Mam na imię Maria Król, chodzę do klasy trzeciej T. Moje zainteresowanie to tak jak chodzę na taki profil, więc turystyka, wszelkie podróże, lubię słuchać muzyki. No i ogólnie jeżeli chodzi o szkołę, no to lubię się bardzo uczyć matematyki. Dziękuję. Mnie skłoniła pani Ela Woźniak, w sumie przymusiła do tego. No i, <laughs> że tak powiem, no... Pani wychowawca. Musiałam! Nie! Nie, w sumie zdecydowałam się na to po y, dłuższym czasie i w sumie nie żałuję jak na razie. Dziękuję. A mi pierwsza myśl, która się rzuciła, jak usłyszałam to pytanie, no to przede wszystkim to, że moim zdaniem szkoła nie powinna się kojarzyć tylko z obowiązkami, ale też z jakąś rozrywką, więc myślę, że trzeba byłoby zrobić... Nie, trzeba po prostu zrobić jakąś dyskotekę szkolną od czasu do czasu.
Cicho, to ona mówi.
Bo myślę, myślę, że to y, od kiedy chodzę tutaj do szkoły, to słyszałam, że były imprezy, ale jak za, za mojego czasu jeszcze nie byłam na żadnej dyskotece i myślę, że to powinno się zmienić. Oraz właśnie tak jak koleżanka tam mówiła, ksero jest bardzo potrzebne, gdyż jest to duży problem jak i dla nauczycieli, tak i dla uczniów. Ja uważam, że może nie mam dużych talentów, ale bardzo lubię rysować. No i y, jeść. No, myślę, że mam taki talent ukryty. No to chyba dar przekonywania. No i to, że zawsze jestem uśmiechnięta, jak łatwo to zauważyć. A z takich słabszych stron, no to myślę, że właśnie łatwowierna. Bardzo łatwowierna. <laughs> Głosuj na Marysię z trzeciej T, z nią nie będzie ci źle. No właśnie. Trzeba liczyć na innych i ja myślę, że jakieś szanse tam mam, bo mam wsparcie klasy. No i jestem długo w szkole, więc już tam większość ludzi mnie zna.